Dlaczego jedni psi rodzice mają super efekty w leczeniu swoich zwierząt, a inni nie? No to jest takie bardzo duże pytanie, ale ja widzę bardzo dużą prawidłowość tutaj, jeżeli chodzi o ten problem. Bo jedni są bardzo zmotywowani, są bardzo przede wszystkim konsekwentni. Konsekwencja to jest słowo klucz w tym momencie, bo jak ty chcesz wyleczyć czy alergię, czy problemy z gruczołami, czy jakieś problemy skórne swojego psa, robiąc zaledwie jedno pytanie, albo idąc na jedną konsultację, a potem idąc do drugiego weterynarza, a potem do trzeciego, ale nie wracasz na follow-up tej konsultacji po to, żeby wprowadzać kolejne zmiany i kolejne badania, jeżeli jest taka potrzeba, bo gdyby leczenie zwierząt i ludzi byłoby takie proste, to nie miałabyś insulinooporności, nie byłoby nadwagi, nie byłoby bólu kręgosłupa, nie byłoby niepłodności, bo byłaby jedna tabletka, jedno badanie u lekarza i wszystko byłoby rozwiązane. W medycynie tak nie ma. I zarówno ludzi, jak i zwierząt. I ważne, żebyś wzięła odpowiedzialność za to, co ty robisz, bo ty jesteś, droga mamo, odpowiedzialna za tego swojego pieska. Więc jeżeli ktoś idzie na jedno spotkanie do weterynarza, do gabinetu i potem narzeka, że nie ma żadnych osiągnięć, a na przykład łokcie tego psa zostały wyleczone, albo pies przysyp-, przysypia całą noc, albo biegunka się zmniejszyła, ale on później nie wraca do tego weterynarza, a tylko i wyłącznie narzeka, że nic nie widzę, nic się nie zadziało, zapomina, że udało nam się wyprowadzić niesamowite rzeczy, że właśnie pies przysypia całą noc, że zredukowaliśmy fazę wodną biegunki, że pozbyliśmy się pasożytów, że zdiagnozowaliśmy, że nie ma chorób metabolicznych. Jeżeli o tym wszystkim zapomina, to nawet gdyby takiej osobie Pan Bóg stanął przed tobą, to i tak zobaczy krzaki, które są za tym Panem Bogiem. Nie zobaczy samego Pana Boga, bo to jest mindset, który ta osoba ma. I to jest bardzo ważne, żeby się zmieniło. Jeśli ty jesteś psią mamą i chcesz osiągać sukcesy, to to jest bardzo ważne, żebyś była konsekwentna. I czasami trzeba szukać, czasami trzeba pukać, czasami trzeba badać, czasami trzeba wprowadzać zmiany. Dlatego ja podjęłam decyzję, że nie będę już prowadziła pojedynczych kons-, konsultacji weterynaryjnych online, bo to nie ma sensu. Jeżeli jedna osoba przyjdzie, ja siebie wyrzucam najwięcej, ile mogę wiedzy, pomagam, te konsultacje są bardzo naładowane wiedzą i poradami, ale ktoś wraca do mnie po trzech miesiącach, gdzie powinien po dwóch tygodniach mm, i nie ma tego follow-up, to oczekiwanie, że te efekty będą, gdzie ta osoba nie zrobiła swojej pracy, nie wróciła, nie wprowadziła zmian, nie szukała dalej, ale będzie winiła wszystkich wokół za jakieś tam niepowiedzenie, nie widząc sukcesów, które za pomocą jednego badania na przykład, albo jednego leku, albo jednej konsultacji zostały już wprowadzone, No to my nie mamy o czym rozmawiać, bo to jest problem tej jednej osoby, że nie chce zobaczyć tego całego piękna, które jest przed nią, że ono widzi, nie widzi tego Pana Boga, tylko widzi te krzaki. Ale to jest problem mindsetu, a nie tego, że nie ma poprawy u psa. Ja czy inny weterynarz nie złapie cię za rączkę i nie przyprowadzi na drugie badanie, jeżeli twój pies ma na przykład infekcję ucha. Podasz lek, ale już większość ludzi nie wraca na drugą konsultację po to, żeby spadać, zbadać, czy udało się wyleczyć to ucho. To jest nagminny problem, brak konsekwencji. Więc ja w tym momencie będę prowadziła tylko i wyłącznie konsultacje, które są co dwa tygodnie i jest to cały cykl, bo tylko wtedy, kiedy ja mam możliwość wprowadzania zmian, analizowania na bieżąco, co się dzieje i to musi być na bieżąco, to nie może być za dwa, trzy miesiące, bo wszystko się zmienia. Ja też zapominam i nie możecie oczekiwać ode mnie, że będę pamiętała, co było trzy miesiące tego, temu u takiego psiaka, bo tych pacjentów mam całkiem sporo. Ale najlepsze rezultaty ma, mają osoby, które są w Happy Dogo. My się widzimy pięć, sześć razy, bo ludzie do mnie wracają. Osoby, które były w kursie dla psi alergików. On trwał aż sześć tygodni. Co tydzień była nowa dawka wiedzy, co tydzień myśmy się spotykali na Zoomie po to, żebym mogła bezpośrednio odpowiadać na wasze pytania i żebyśmy na bieżąco wprowadzali zmiany. I stąd na przykład niektóre psiaki w ogóle już Apoquelu nie używają, a inne w ogóle się nie drapią, albo gdzieś jakieś problemy skórne zostały wyleczone, nawet nie używając bardzo ciężkich leków, bo czasami jest niezbędne użycie mocnych leków od weterynarza, ale ja ci powiem, co możesz zrobić w tych naszych przestrzeniach. Ja ci powiem, weź wymaz, ale jeżeli ty nie pójdziesz do tego weterynarza, na przykład jeżeli choroba wróci za dwa lata, ja ci nie wezmę za rączkę, nie zaprowadzę do tego weterynarza, nie porozmawiam z nim, że być może warto byłoby pobrać wymaz, być może warto byłoby to przeleczyć, być może warto byłoby to zbadać. To nikt tego za ciebie nie zrobi i nie możesz mieć absolutnie żadnej pretensji do nikogo, ani do tamtego weterynarza, ani do mnie. Jeżeli ty masz informację, jeżeli ty wiesz i nauczyłaś się, jak już robić i jak pomóc swojemu psu, to po prostu cały czas to robisz. Ale od ciebie zależy, czy ty wrócisz. Nawet jeżeli zapomnisz, to to jest okej, ale wracaj na te konsultacje. Przypominaj się, chodź do weterynarza, zależy co wybierzesz, bo to nie ma znaczenia, czy to jest u mnie, czy u kogoś. Ale nagminnym problemem niestety jest brak konsekwencji u um, psich właścicieli i to, że winią wszystkich wokół poza sobą. Nie widzą tego, że to oni nie poszli na badanie, że oni nie wrócili, że oni nie podali, że oni zapominają, że nie wolno psu na przykład na diecie eliminacyjnej podawać smakołyków innych niż te, które ustaliliśmy. Ja absolutnie nigdy nie będę odpowiedzialna za twojego psa, jeżeli ty nie wprowadzasz tych zmian. Ja ci mogę powiedzieć, ja ci mogę poprowadzić, za rączkę ci powiem tak naprawdę podczas naszych przestrzeni zrób to, to i to, to i to i to pomaga, ale czy ty to zrobisz, a później będziesz to kontynuowała, żeby utrzymać to zdrowie, bo efekty są super, jak jesteśmy razem, a co będzie później?
To zależy od ciebie. Ale uczymy się właśnie tego, żebyś ty miała tą wiedzę, tak? Żebyś ty wiedziała, co robić. I od tego są moje konsultacje Happy Dogo, moje projekty. Tego będę też Cię uczyła na mastermindzie, pokażę Ci, czym są gruczoły, gdzie one są, jak je opróżniać, jakie z nimi higienę zrobić. Ale czy one się wyleczą, to będzie zależało od Ciebie, czy Ty będziesz prowadziła, wprowadzała te wszystkie zmiany, o których ja powiem, oraz czy się nie poddasz. Przy pierwszej porażce, a uwierz mi, medycyna potrafi dać w kość i biologia też, bo to jest żywy organizm, wszystko się zmienia i tak jak mówię, żeby być zdrowym, czy ty, czy twój pies, to jest konstant, to jest taka ciągła obserwacja i walka o to, żebyśmy byli zdrowi, żeby utrzymać ten wysoki poziom zdrowia. Ale to tylko zależy od ciebie. Ja chcę wpracować tylko i wyłącznie z psimi rodzicami, z psimi mamami, które są zmotywowane, które mają sposób myślenia, ten mindset, ale super, już przesypia całe noce, o już się nie drapie, ale ekstra, dziękuję. Które widzą te sukcesy, którzy inni tak naprawdę nie chcą zauważyć. To nie jest osoba, z którą ja chcę pracować. To musi być osoba zmotywowana, to musi być mama, która jest aktywna, która chce wprowadzać zmiany, która wraca na nasze umówione konsultacje. O nich na trzy miesiące, a później nagle, o, przypomniało mi się, nie działa. Kurna, nie działa. No bo nie było cię, bo nie wróciłaś, bo nie zrobiłaś. I odpowiedzialność tylko i wyłącznie jest na tobie. A to jest twój pies. I on ci nie powie, że go boli, on ci nie powie, że cierpi. Ty masz obowiązek jako właściciel psa obserwować go, zobaczyć, słuchać jego potrzeb. No i później reagować. A co zrobisz, to zależy tylko od ciebie. Więc zapraszam wszystkie osoby, które chcą przejść jakąś przemianę, które są zmotywowane. Wszystkie psie mamy, jesteście mili widziani, ale jeśli nie podoba ci się to, co ja mówię, no to być może, że to konto nie jest dla ciebie i to też jest okej. Możemy mieć inny sposób myślenia, ale ja już nie chcę być cicho i nie chcę już akceptować tych wszystkich negatywnych komentarzy, którzy weterynarze non-stop otrzymują, bo brakuje odpowiedzialności za swoje własne działania wśród właścicieli. Buźka. Wszystkiego najlepszego na dzisiejszy dzień.